Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w pięknym Pałacu Jastrzębie. Nazywam się Krzysztof Bielawski, na co dzień możecie Państwo mnie spotkać w restauracji Jatki sześć w Bydgoszczy. A dziś chciałbym Państwa zaprosić do mojego przepisu na święta z wykorzystaniem fantastycznych produktów firmy Kier. Serdecznie zapraszam. Dzisiaj przygotuję dla Państwa szynkę wieprzową pieczoną w miodzie, tymianku, do tego będą suszone morele, żurawina, goździki, dużo owoców, dużo miodu. Będzie słodko, będzie smacznie, tak jak na święta być powinno. Do mojego przepisu potrzebuję piękny kawałek szynki. Najlepiej, gdy już jest taka uformowana właśnie w siatce jak ta. Wtedy łatwiej i estetyczniej będzie to wyglądało finalnie na talerzu, półmisku. Zabieramy się na początku za szpikowanie mięsa. To znaczy nakłuwamy delikatnie naszą szynkę w każdym możliwym praktycznie miejscu, ponieważ tam powędrują goździki, powędruje morela. Chcielibyśmy zmieścić jak najwięcej tych owoców i aromatu przemycić do naszej szynki. I zaczynam szpikować naszą szynkę. Nasza szynka jest już prawie gotowa, została naszpikowana, nadziana goździkami, suszoną morelą. Teraz potrzebujemy ją dobrze zamarynować. Sól, z każdej strony oczywiście, świeżo mielony pieprz, miód, suszony majeranek, cynamon i odrobina tymianku. Dodam jeszcze odrobinę oleju, tak aby łatwiej całość byłoby mi przesmarować, zamarynować to mięso. Tak przygotowane mięso wędruje do lodówki. Najlepiej, gdy zostałoby ono w lodówce na około dobę. Nasza szynka pięknie się zmarynowała. To czas, abyśmy ją przysmażyli na patelni. Dodam odrobinę oleju i zrumienię ją z każdej strony. Dzięki temu moja szynka będzie miała piękny, złocisty kolor, ale również i smak podczas pieczenia będzie bardziej wyrazisty. Moja szynka jest już pięknie zrumieniona z każdej strony. Ściągam ją na bok i zabieram się za dodatki.
Aby wzbogacić smak naszej szynki wieprzowej, przygotujemy do niej owoce, pieczoną dynię. Zabieramy się do pracy. Użyję do tego dyni Hokkaido. Być może jest ona Państwu znana. Jest to dynia, którą możemy jeść całą ze skórką. Jedyne, czego musimy ją pozbawić, to pestek, czyli dobrze ją wydrążyć. Wyrzucamy pestki i kroimy w spore kawałki, tak aby po upieczeniu zachowały one swoją strukturę. Pokrojoną dynię przerzucamy do blachy. Zabieramy się za krojenie jabłek. Myślę, że trzy w zupełności wystarczą. Mniej więcej kroimy w podobne kawałki jak dynia. I dorzucamy do naszej dyni. I czas na pomarańcze. Nie ma świąt bez pomarańczy. Obieramy ze skórki i kroimy w cząstki. I dorzucamy do dyni oraz jabłka. Smak naszych warzyw i owoców wzbogacimy jeszcze poprzez suszoną żurawinę. Dodamy pozostałą suszoną morelę, tymianek, rozgnieciony czosnek. Możemy go troszkę posiekać. Gałązka świeżego rozmarynu, oliwa i na to wędruje nasza szynka. Tak przygotowane mięso wrzucamy do rozgrzanego piekarnika na sto sześćdziesiąt stopni około dwóch godzin. Po ponad dwóch godzinach pieczenia nasza szynka wieprzowa jest gotowa. Pięknie wygląda. Warzywa są miękkie, ale jednocześnie zachowały swoją teksturę. Wykładamy kawałek mięsa na deskę. Pamiętajmy, że była pieczona w siatce, dlatego musimy zgrabnie pozbyć się teraz tej siatki i szynkę wyporcjować. Plastry około centymetrowe naszej szynki. Wykładamy wcześniej na talerz nasze warzywa. Możemy do dekoracji ułożyć nasz rozmaryn. Razem z tym sosem, z tym smakiem, który powstał podczas pieczenia, wykładamy wszystko na nasz półmisek. I układamy naszą szynkę. Skórka z limonki dla aromatu. I uwaga, jako zwieńczenie dzieła, tarty piernik.
Moi drodzy, życzę Wam zdrowych, wesołych świąt Bożego Narodzenia. Wszystkiego dobrego.